Masz gotowy efekt swojej pracy w Excelu. Dla tego przykładu jest to akurat ta tabela. I co dalej? No, oczywiście chcesz ją wydrukować. Jak to zrobić? Możesz oczywiście wejść do menu Plik, a następnie wybrać opcję druku. I tu pojawia Ci się takie okno. Masz zarówno dostępny podgląd wydruku, jak i standardowe opcje drukowania w jednym okienku, w jednym miejscu. I ważne, żebyś pamiętał, żeby z tego nie wychodzić tym X-em tutaj, tylko naciskając klawisz Escape lub wybierając którąś ze wstążek, ponieważ ten guzik zamknie Ci plik. Więc teraz po prostu nacisnę Escape. Oczywiście jest łatwiejszy sposób dostania się do opcji drukowania. Wystarczy, że naciśniesz kontrol P i automatycznie otwiera Ci się to okienko. Więc teraz możemy się zająć właśnie ustalaniem stylu drukowania, formatowaniem drukowania tabeli. I jak łatwo tu zauważyć, ten tutaj fragmencik jest niepotrzebny. No to gdzie to możesz znaleźć? Możesz to znaleźć we wstążce Układ strony i tu właśnie ten malutki guziczek tutaj ustawienie strony. Możesz właśnie do niego wejść, klikając na niego i tu ci się otworzy dodatkowe okno. Ja teraz je zamknę, bo pokażę Ci też inny sposób. W Excelu do każdej funkcji możesz dojść skrótami klawiszowymi. Tylko niektóre wymagają trochę więcej wysiłku. Więc teraz naciskam najpierw Alt, teraz, ponieważ układ strony to jest literka A, więc naciskam A i tutaj właśnie ustawienie strony to są dwie literki S, Y, czyli naciskam po kolei S, później Y i znowu zostało otworzone to okno. I ja bardzo lubię orientację poziomą, jeszcze może dodatkowo sobie zwiększę tą tabelę, czyli zwiększę jej rozmiar, tutaj kliknę sto trzydzieści procent jak najbardziej wystarczy i teraz mogę przejść sobie dalej na marginesy podane w centymetrach od góry, od dołu, z lewej, z prawej oraz obszar przeznaczony na nagłówek oraz stopkę. No i tutaj od razu jest podgląd. Ja sobie, jak już mówiłem, lubię wyrównywać w poziomie, tak ładnie, wycentrowane, no bo w pionie może nie być to najlepsze rozwiązanie, bo przecież czytamy w końcu od góry do dołu. No i mogę sobie przejść dalej właśnie to miejsce na nagłówek i stopkę. Podgląd nagłówka, później możliwość wybrania standardowego nagłówka, tutaj guziki do standardowego, znaczy niestandardowego nagłówka i niestandardowej stopki, następnie dopiero standardowa stopka, podgląd jej Tu właśnie z tych ważniejszych rzeczy w tym okienku. Więc ja najpierw sobie wybiorę standardową stopkę. Uważam, że opcja strona jedna z znak zapytania będzie dla mnie odpowiednia, nawet dla tego przykładu, gdzie mam tylko jedną stronę, ponieważ przy drukowaniu, jeśli ktoś ma tylko jedną stronę, nic oprócz niej, ta informacja na samym dole, że to jest jedna z jednej strony, czyli ma wszystko, jest bardzo pomocna. A natomiast nagłówkiem zajmijmy się niestandardowym. Dla stopki będzie wyglądało to niemal identycznie, więc klikam i proszę, nowe okienko się otworzyło, nagłówka. I teraz jest sekcja lewa, środkowa i prawa oraz takie dodatkowe ikony, które właśnie pokazują jakie informacje. Tu możesz zmieniać format tekstu, tu możesz właśnie wstawić numer strony i liczbę stron, czyli na przykład tam była strona jedna z, czyli to jest po prostu numer strony, odpowiednio jeszcze tak Z trzeba dołożyć i ilość stron, czyli te ikonki wstawiam właśnie ten. Ale akurat tu już tego nie potrzebuję w nagłówku, skoro mam to w stopce, to dołożę coś innego. Tak, w lewym dołożę sobie, o tutaj jest datę, tu sobie dołożę nazwę pliku, możesz nawet ścieżkę dostępu dołożyć, albo jeszcze możesz wstawić nazwę arkusza. Ja sobie nazwę arkusza wstawię, żeby Ci pokazać, jak to wygląda. I żeby nie było, zawsze możesz pisać. Czyli na przykład możesz napisać Twoje imię. No i teraz jest jak najbardziej ok. Tu masz od razu podgląd, jak będzie wyglądał nagłówek. I jeszcze arkusz, tu ważna rzecz, obszar wydruku. Standardowo będzie Ci chciał drukować aktywny arkusz, ale możesz równie dobrze wybrać obszar, który chcesz drukować. Na przykład ja tu zaznaczyłem całą tabelę, ale jeśli chcesz wybrać tylko mniejszy fragment tabeli, też możesz sobie na to pozwolić. No możesz sobie na przykład nawet wydrukować tylko imiona, ale w moim przypadku ja chcę wydrukować teraz całą tabelę. Zaznaczyłem sobie ten obszar, OK. Wszedłem tu z powrotem i teraz już mogę sobie wcisnąć OK. Patrz, tu takimi przerywanymi liniami jest zaznaczony obszar zainteresowania do druku. Teraz mogę sobie nacisnąć kontrol P i od razu widzę że moja strona będzie wyglądać inaczej? No przede wszystkim nie ma już tego fragmentu z notatką niepotrzebnego dla mnie, mimo tego, że tu jest cały czas drukuj aktywne arkusze, czyli właściwie jeden jest aktywny arkusz i tylko taka informacja jest na tym arkuszu, ale możesz wybrać drukuj zaznaczone i co się tu nic się nie pojawia, ponieważ tam przy układzie strony, przy stylu, przy ustawieniach strony, przy arkuszu wybrałeś tylko obszar wydruku, ale nie ma tak naprawdę nic zaznaczonego. Dopiero należy zaznaczyć i teraz kontrol P i będzie widoczny. Drukuj zaznaczone to dokładnie co zaznaczyłeś, będziesz mógł wydrukować. No i też tutaj orientacja pozioma, możesz sobie jeszcze znowu zmienić na pionową. Widzisz, nie pasuje to szczególnie dla tej tabeli, więc znacznie lepiej pozioma wygląda to znacznie lepiej dla tego przykładu. No i teraz możesz nacisnąć drukuj, a akurat w moim przypadku ja już tego nie będę robił.